Ciężko było?
Kurwa, no ciężkie, pierdolę. <laughs> Ciężkie było, ciężkie, bardzo. Siemanko YouTube, słuchajcie, witam w kolejnym vlogu, vlogu numer 11. Co dzisiaj dla Was? Na początku jesteśmy na Hasta, czyli tu, gdzie trenuję, czy ja, czy Maciek, czy Amanda. I zrobimy sobie nogi. Jako że te nogi idą u mnie dosyć dobrze, a zawsze mogą być większe, no to zaraz Wam pokażę, w jaki sposób je katuję. Także zapraszam do oglądania.
Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em, burn 'em. I'ma murk 'em. And if they playing with this fire, I'ma burn 'em. Murder, it's a murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn 'em. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt 'em. And all these bridges that I'm building, I'ma burn 'em. Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em.
Smoke it up.
Burn 'em. Whop a nigga's bucket, I'ma serve 'em. Spinning on a block with a mop, I disturb 'em. I never killed a nigga, but I'm ready to spit a hollow right on a person. And the curse, I'm about to merge on a nigga's turf. I'ma let a nigga burn, burn, let him burn. And these pussies better learn when I pull up, I'ma burst. Make a nigga see stars spinning, leave him on a curb. Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em.
Dobra, jesteśmy po krótkiej takiej rozgrzewce, seriach wstępnych. Zrobiliśmy sobie czwórkę, dwójkę i przywodzenie. No taką delikatną pompkę, żeby trochę dogrzać te nogi z każdej strony. Teraz w teorii powinienem mieć przysiady klasyczne, ale coś po ostatnim treningu troszeczkę bolały mnie plecy. Wykorzystamy to, że na Hasta są hamery i wjechał nowy sprzęt do tak zwanych belt squatów, także jak zobaczycie, mamy już przypięty pas. Sprawa jest o tyle fajna, że taki sprzęt w momencie, kiedy mamy zapięty pas tutaj, czy ten środek ciężkości jest w zupełnie innym miejscu niż na przykład na plecach, pozwala dosyć mocno odciążyć plecy i kolana. Przy okazji nie będę musiał nakładać nie wiadomo jak dużego ciężaru, żeby te nogi popracowały dosyć mocno. Także no, mam nadzieję, że to sprawdzi. Będę robił to dzisiaj pierwszy raz. Także mam nadzieję, że fajnie się to przełoży na progres. Zobaczymy, jak to będzie szło. Jestem po rozgrzewce. Nie bolały plecy, nie bolały kolana, więc teraz będziemy dokładać. Tych serii troszeczkę będzie. Na początku w dosyć wysokim zakresie, 12-15, potem zejdziemy na około 10.
I zobaczymy jak dalej, bo chciałbym tak zrobić chociaż 6 ruchów w ostatniej serii, plus mały regres, a tam już powtórzę może 15, jakaś taka dobitka. Także mówię, wykorzystamy sobie hammer, no i zobaczymy jak z moim ciałem się to będzie komponowało i czy będzie bolało, czy nie będzie. Także zakładamy ciężar i zaczynamy pierwszą serię roboczą.
Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em, burn 'em. I'ma murk 'em. And if they playing with this fire, I'ma burn 'em. Murder, it's a murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn 'em. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt 'em. And all these bridges that I'm building, I'ma burn 'em. Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em.
Smoke it up.
Burn 'em. Whop a nigga's bucket, I'ma serve 'em. Spinning on a block with a mop.
Ciężko było? Kurwa, no ciężkie, pierdolę. <laughs> Ciężkie było, ciężkie, bardzo.
Run 'em down till he out of town. And I got it on me, nigga, don't you fuck around. Moving with a stick, it's in the whip, not the shift, but I switch it to the beam when I'm standing on your ground. You should know to never come around my town. You're not welcome in the hood, cause you a clown. I got shooters ready just to lay you down. And ain't not afraid to waste a couple rounds. Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em.
Dobra, zrobimy sobie teraz martwy na prostych. Mamy dwie seryjki takie wstępne, jedna robocza na mniejszym zakresie. Jak możecie zauważyć, w zasadzie nie schodzę dosyć nisko, bo ten mój tył jest tak przypięty, że jak jestem już na wysokości kolan, to już mam Saigon taki z tyłu, że jest masakra. A żeby bez sensu gdzieś tam nie obciążać pleców, żeby one się nie zaokrąglały ani w ten deseń. Spokojne zejście w dół. No i potem jak najmocniej atakuję z dwójki, z pośladka w górę. Po tym ćwiczonku jeszcze zostaną w zasadzie dwa. Jedno właśnie na dwójkę, jedno na wyciskanie. No i łyda, ale łyda to tam Dużo biegam, to <laughs> się sama zrobi. A tak na poważnie zrobimy sobie jeszcze wspięcia. Także lecimy teraz ostatnią roboczą, troszkę bardziej siłową, ale mimo wszystko w tempie, powoli w dół. No i mówię, atakujemy góra, mocno spięty brzuch, żeby plecy były bezpieczne, żeby nic mnie potem nie bolało. A powiem szczerze, że po tych belt squatach jest naprawdę spoko, bo normalnie już bym odpadł, już by mnie plecy bolały i byłby problem. A teraz jest dość duży zapas, także myślę, że na lajcie troszkę większym ciężarem sobie powalczymy teraz.
Smoke it up. Burn 'em. Whop a nigga's bucket, I'ma serve 'em. Spinning on a block with a mop, I disturb 'em. I never killed a nigga, but I'm ready to spit a hollow right on a person. And the curse, I'm about to merge on a nigga's turf. I'ma let a nigga burn, burn, let him burn. And these pussies better learn when I pull up, I'ma burst. Make a nigga see stars spinning, leave him on a curb. Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em. Run him down till he out of town. And I got it on me, nigga, don't you fuck around. Moving with a stick, it's in the whip, not the shift, but I switch it to the beam when I'm standing on your ground. You should know to never come around my town. You're not welcome in the hood cause you a clown. I got shooters ready just to lay you down. And they not afraid to waste a couple rounds. Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em.
Dobra, już ostatnie ćwiczenie na dwójkę. W teorii powinienem zrobić żurawie, ale mimo że te dwójki u mnie są dosyć spore, to są słabe. No i to byłoby mało gdzieś tam pożądany efekt w ogóle. Dlatego pokażę wam ćwiczonko na rzymskiej ławce. Właśnie na dwójkę, nie na prostownik, nie na poślad, tylko na dwójkę. Troszeczkę inaczej się usadowię. Gąbkę będę miał dosyć wysoko przy kolanie i będę na maksa ciągnął z dwójki, a nie gdzieś tam z poślada czy z pleców. Także zobaczcie, jak to wygląda. Dwie seryjki, to już jest taka totalna dobitka. Jak wyjdzie około 12-15 powtórzeń, to będzie super. Także robimy i kończymy ten temat.
Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em. Burn 'em, I'ma murk 'em. And if they playing with this fire, I'ma burn 'em. Murder, it's a murder. Disrespect us, I'ma spark it, I'ma burn 'em. And I be searching, I be lurking, I'ma hurt 'em. And all these bridges that I'm building, I'ma burn 'em. Burn 'em, burn 'em. All this money I be making, I'ma burn 'em.
Dobra, i tak się właśnie prezentuje mój trening nóg. Jak widzicie, na jednym treningu robię caluśkie nogi. Odwodziciele, przywodziciele, poślad, dwójkę, czwórkę, łydy. No i co, w zasadzie tyle. Myślę, że za chwilę widzimy się w domu i tam wam jeszcze troszeczkę pogadam. Dobra, już jestem na chacie. Zjadłem sobie posiłek potreningowy po tych naprawdę ciężkich nogach, bo czuję, że jutro będę umierał. Ale robiąc sobie jedzenie, pomyślałem, że pokażę Wam, z jakich źródeł białka korzystam w diecie. Nie ma tego dużo. Jak ktoś oglądał poprzednie odcinki, to dobrze wie, że nie kombinuję, nie wymyślam, raczej jem ciągle to samo. No i moim zdaniem to dosyć mocno przekłada się na poprawę sylwetki, formy, progres i tak dalej. Moimi czterema głównymi źródłami białka w diecie są po pierwsze kurczak. No myślę, że jak u większości. Kurczak lub indyk, wszystko w zależności od tego, co jest akurat na promocji. Sprawa numer dwa, skyr. Sytuacja jest taka, że po prostu często dodaję go do jakichś omletów. Jest mi po prostu najszybciej, najłatwiej. Czasami wysmaruję wafle. No i jest w miarę tani. Dzielę sobie to przeważnie na dwie lub trzy porcje. Kolejna sprawa, białka jaj. Nie korzystam z tych firm suplementacyjnych, a zamówiłem sobie na Allegro. Tu jest 5 kilo. Są naprawdę spoko. One są takie bardziej glutowate, jak z prawdziwych jajek. To po pierwsze. Po drugie, nie psują się za szybko i o wiele łatwiej jest z nich ubić na przykład pianę. Także u mnie białka jaj wjeżdżają właśnie między innymi do omletów lub czasami łączę ze zwykłymi jajkami i wtedy jem sobie jakieś tam posiłki na słono. No i ostatnia sprawa, izolat, nawet nie koncentrat, a izolat. Tym razem mam po prostu z KFD, całkiem się sprawdza. Do omletów, do jakichś jaglanek, owsianek, do kleiku ryżowego i tak dalej, i tak dalej. To są moje cztery źródła podstawowe. Jeżeli mam na coś ochotę, to sprawa numer 1. Czasami pojawia się piórko. Rzadko, bo rzadko, jak już jestem gdzieś tam w Carrefourze i akurat jest, to sobie biorę. Ale jest to bardziej na takiej zasadzie, że nie wiem, zjadłem trochę mięsa, jakiegoś ryżu i nie dobiłem 60 gramów białka na posiłek, więc jakiś plaster czy dwa po prostu sobie dokrajam. Lubię mieć roztopiony. Druga sprawa, bardzo rzadko, jeszcze rzadziej serek wiejski. Teraz sobie akurat kupiłem, ale już też leży chyba z tydzień w lodówce.
Jem go sobie czasami po prostu, przypuśćmy, że mam śniadanko typu jajka, całe plus te białka i na dobicie coś na słodko biorę sobie taki serek, troszeczkę sobie do niego wrzucam słodzika, żeby był słodki i na przykład polewam sosem, więc na zasadzie deseru. I ostatnia sprawa, często widzicie u mnie, chociaż ostatnio rzadko, jak to się nazywa? Sernik, Jezus, sernik, więc wtedy ewentualnie używam też tego. Także mamy 4 podstawowe źródła plus 3 takie dodatkowe, które bardzo rzadko się gdzieś tam naprawdę pojawiają. I na tym głównie bazuję, jeżeli chodzi o białko. Także no możecie sobie podpatrzeć, jak to u mnie mniej więcej wygląda. Zaglądajcie też na Instagram do mnie, gdzie między innymi czasami pokazuję swoje posiłki i myślę, że niebawem też zrobimy jakiś full day of eating na profilu BePRO. Zaglądajcie do Amandy, zaglądajcie do Maćka. Nie przedłużając, żegnamy się.